Cześć kochani, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj przygotowałam dla Was dietę około tysiąc pięćset kalorii, ale w wersji budżetowej. Oczywiście cena, którą Wam podałam, jest ceną orientacyjną, dlatego że w zależności od sezonu ceny na przykład warzyw się zmieniają i ceny w ogóle generalnie niestety się zmieniają. A oprócz tego ciężko też jest policzyć, jaka jest cena dla jednej porcji, dla jednej osoby, bo niektóre produkty kupujemy po prostu zbiorczo. Jednak to nie zmienia faktu, że dzisiaj będą to potrawy jak najbardziej budżetowe, ale cały czas zdrowe i super smaczne. Muszę Wam powiedzieć, że ja w ogóle komponując swoje przepisy, czy to do aplikacji, czy do e-booków, kieruję się tym, żeby to nie były produkty za miliony monet i żebyście mogli kupić je w najbliższym supermarkecie, dlatego że uważam, że im dieta jest bardziej przystępna, smaczna, tym jest bardziej skuteczna, bo po prostu jesteśmy w stanie z nią wytrwać, żyć z nią jak najdłużej. Dobrze kochani, nie przedłużamy. Pamiętajcie proszę koniecznie o kciukach w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być cały czas na bieżąco z wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają i przechodzimy teraz już do naszego menu. A na śniadanie przygotowałam dla Was owsiankę, ale nie taką zwykłą owsiankę, podkręcimy dzisiaj troszeczkę smak i będzie to czoko owsianka z borówkami, z bananem i z cynamonem. Zabieramy się. Do rondelka wsypuję teraz płatki owsiane. Ja używam płatków owsianych błyskawicznych. Będzie po prostu błyskawicznie, <laughs> troszeczkę szybciej niż z płatkami górskimi. Trzy, cztery, pięć łyżek. Do tego płaska łyżka kakao, takiego naturalnego, bez żadnych dodatków. Wlewamy mleko migdałowe, można też zwykłe mleko krowie, jeśli Wam służy na biał, lub inne mleko roślinne. Zalewamy tylko tyle, żeby przykryło nam płatki, odrobinka miodu.
Wszystko dokładnie mieszam. Ok, i podgrzewamy teraz na średnim ogniu, aż owsianka nam napuchnie. Jeśli chcecie, żeby owsianka w konsystencji bardziej przypominała budyń, można rozrobić, rozpuścić jedną łyżeczkę mąki ryżowej z odrobiną mleka i dodać na tym etapie i wtedy owsianka będzie bardziej gęsta. Przekładam teraz owsiankę do miski i dodajemy owoce. Tak jak Wam wspominałam na początku, ja daję banana i odrobinę borówek, ale wybierajcie, żeby były jak najbardziej budżetowo sezonowe owoce. Na marginesie Wam powiem, że w Hiszpanii jednym z droższych owoców są jabłka, <laughs> także całkowicie inaczej niż w Polsce. I garść borówek. Oczywiście najpierw borówki trzeba umyć. I na górze posypiemy jeszcze odrobiną cynamonu. Ja uwielbiam cynamon i w ogóle cynamon ma super właściwości, reguluje cukier w naszym organizmie. I gotowe. A na obiad przygotujemy sheet pan dinner, czyli obiad, który robi się tak naprawdę sam w piekarniku na blaszce. Przygotujcie mięso drobiowe, może być kurczak, może być indyk, do tego ziemniaki, znowu sezonowe warzywa. Ja wybrałam marchewkę, cukinię, czerwoną cebulę, która tak naprawdę jest fioletowa. Oprócz tego będzie nam potrzebny jeszcze sok z cytryny, czosnek i do zamarynowania kurczaka użyjemy ziół, oprócz tego oczywiście soli. Ja dzisiaj używam ziół suszonych, to jest zdecydowanie tańsza wersja. Mam tymianek, pietruszkę oraz oregano. A oprócz tego przygotujcie jeszcze garść jakiejś świeżej sałaty i zaczynamy. A zaczniemy oczywiście od zamarynowania mięsa. Zabieramy się za marynatę, ale już na tym etapie nagrzejcie, moi drodzy, piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra i dół. Używam dzisiaj udek z kurczaka. One są odrobinę bardziej tłuste niż na przykład filet, dlatego do marynaty nie używam już żadnego tłuszczu. Natomiast damy teraz sok z połowy cytryny. Przeciśniemy do miski. Dzięki temu mięso będzie troszeczkę bardziej soczyste. Dajemy oregano, suszoną pietruszkę, tymianek, będzie bardzo aromatycznie. I na taką ilość mięsa dwa ząbki czosnku. Ja mam takie mini, więc dam trzy. I oprócz tego oczywiście sól. Ja mam tutaj sól himalajską. Ilość soli dostosujcie do ilości mięsa. Teraz całą marynatę mieszamy. Dobra, przekładam teraz umytego kurczaka do środka.
I całość trzeba dokładnie wymieszać, tak żeby mięso oblepiło się przyprawami. Następnie odkładamy kurczaka do lodówki na czas, kiedy będziemy przygotowywać resztę rzeczy, przygotowywać warzywa. Blaszkę wykładam papierem do pieczenia i zaczynamy od ziemniaków. Ziemniaków nie obieramy, tylko dokładnie umyjemy. Jak widzicie, ja przygotowuję większą porcję na kilka dni. I teraz tak, słuchajcie, zasada Sheet Pan Dinner jest taka, że wszystko robimy na jednej blaszce. Natomiast musimy wziąć pod uwagę to, że mamy różne warzywa i do tego mięso, więc trzeba wszystko pokroić w takie porcje, żeby upiekło nam się w jednym czasie. Więc ziemniaki pokroję w takie a la frytki na pół i następnie w paski, nie za grube. Ok, coś takiego. Teraz marchewka. Marchewkę obieramy. No i słuchajcie, dlatego, że marchewka jest zdecydowanie najtwardsza z tych wszystkich warzyw, to kroimy ją w najmniejsze cząstki. Ok, mniej więcej coś takiego i również układam na blaszce. Następnie cukinia. Słuchajcie, cukinia bardzo często jest na promocjach. Ja właśnie dorwałam cukinię w super promocji. I to, co uważam jest fajnego w aplikacji ViveFit, to jest lupka w filtrach i tam możecie sobie na przykład wpisać brokuł, cukinia, jakiekolwiek warzywo czy inny produkt, który chcecie, żeby był w roli głównej, bo na przykład macie taki w lodówce i musicie go zużyć, albo dorwaliście coś super, tak jak ja, na promocji i dzięki temu ta nasza dieta jest super elastyczna. Możecie też wybierać spośród tego, na co macie aktualnie ochotę. Dobra, teraz widzicie, tak pokroiłam sobie cukinię i układam ją na blaszce. I na koniec cebula. Dobra, wyciągnęłam mięso z lodówki, układam teraz na blaszce. Teraz warzywa jeszcze delikatnie skropię oliwą. Ja używam oliwy w sprayu. To jest super sposób, żeby użyć jak najmniej tłuszczu. Dobra. I odrobinę dosłownie symbolicznie soli. I całość teraz ląduje w piekarniku na około czterdzieści minut. Ok, i nakładamy tutaj już mam garść zieleninki.
Ok, teraz czas na posiłek potreningowy, który możecie też potraktować jako po prostu przekąskę, drugie śniadanie. Używam dzisiaj jogurtu o podwyższonej zawartości białka, można też użyć skyru lub ewentualnie jogurtu greckiego. Do tego żurawina albo jakiś inny dżem nisko słodzony. Dajemy łyżkę i małą garść dowolnych orzechów. A na kolację, moi drodzy, mega tanie danie i bardzo smaczne, czyli fasolka po bretońsku, ale w wersji fit, bez mięsa. Przygotujcie fasolę konserwową, ją trzeba odcedzić i przelać dokładnie zimną wodą. Będzie nam potrzebny również koncentrat pomidorowy, cebulka, pieczarki, liść laurowy, odrobina oliwy. I jeśli lubicie pikantne potrawy, to ja Wam proponuję jeszcze dodać do tego płatki chili. Zacznę od przygotowania warzyw. Pokroję sobie drobno cebulkę i pieczarki. Ok, odpalamy patelnię i dodajemy pieczarki, cebulkę oraz dwa liście laurowe. Dokładnie mieszamy i słuchajcie, z uwagi na to, że używamy małej ilości tłuszczu, to przygotujcie sobie wodę gdzieś na boczku i od czasu do czasu będziemy odrobiną wody podlewać, tak żeby nam się nic nie przypaliło. Ok, na tym etapie dodajemy koncentrat pomidorowy, podlewamy wodą. Widzicie? I w ten sposób robimy taki ekspresowy sos. Cały czas to wszystko dzieje się na dużym ogniu, słuchajcie. To jest też fajny sos do makaronu, tak na marginesie. Teraz dorzucam już odsączoną fasolę. Wszystko mieszam. I na tym etapie już zmniejszam grzanie na takie minimalne. Jeśli chcecie, możecie dodać odrobinkę chili. Jak widzicie, ja robię dzisiaj troszeczkę więcej jedzenia i to jest właśnie, też wpisuje się bardzo w takie ekonomiczne przygotowanie potraw, bo rzeczywiście wykorzystujemy te wszystkie produkty. I następnego dnia już wystarczy sobie po prostu odgrzać jedzenie. Świetnie będzie pasował jakiś chlebek żytni albo razowy. Jeśli chcecie, ja już kolację bez węglowodanów, ale za to super pasuje mi do tego ogórek kiszony, także dam sobie dwie sztuki.
Ok, kochani, jedzonko już jest gotowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że skorzystacie. Jeśli szukacie skutecznej diety i treningów, to zachęcam Was również do skorzystania z mojej aplikacji ViveFit. Znajdziecie ją na stronie w w w kropka vivefit kropka t v. Bardzo dziękuję Wam za dziś. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Pa!